Kiedy młody mieszkaniec Siewierza kończy lekcje w szkole po południu i w weekendy, czeka na niego wiele dodatkowych form rozwijania jego pasji i talentów. Miejscem, które skupia większość proponowanych zajęć, jest Miejsko-Gminne Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Siewierzu.
Nasza instytucja prowadzi szkółkę piłkarską, która podzielona jest na dwie grupy. Pierwsza z nich oczywiście adresowana jest do najmłodszych, czyli przedszkolaków, natomiast druga grupa to szkoła podstawowa.
Naszym zadaniem jest prowadzenie zajęć piłkarskich dla dzieci w wieku przedszkolnym. Tutaj głównym, głównym celem jest propagowanie sportu wśród najmłodszych. Oczywiście zajęcia są prowadzone w formie zabawowej. Rodzic nie ponosi żadnych kosztów.
Serdecznie również zapraszamy do korzystania z wszystkich obiektów sportowych, które są na terenie miasta i gminy Siewierz.
W imię zasady dla każdego coś dobrego prowadzi się tu poza jogą i tai chi także szereg zajęć artystycznych.
Miejsko-Gminne Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Siewierzu prowadzi zajęcia artystyczne dla dzieci, plastyczne, zajęcia ogniska umuzykalniającego, które prowadzone są przez nauczycieli na co dzień prowadzących zajęcia w szkołach muzycznych, zajęcia z zakresu tańca, tańca nowoczesnego oraz baletu. Zapraszamy oczywiście wszystkich również do naszych orkiestr dętych.
Tematyczne zajęcia w czasie wolnym prowadzą także wszystkie biblioteki w gminie.
Przede wszystkim, jeżeli to są ferie i wakacje, mamy ciekawe zajęcia dla dzieci, takie i ruchowe, i plastyczne, i literackie. Poza tym w ciągu całego roku odbywają się lekcje biblioteczne, konkursy. Co roku już mm, mamy noc w bibliotece, całą nocną imprezę, którą prowadzi pisarz Dariusz Rekosz i to jest też bardzo fantastyczna sprawa. Mamy katalog online na naszej stronie, można sprawdzić, co oferujemy młodym czytelnikom.
W Siewierzu młodzież może także skorzystać z propozycji zajęć prywatnych, takich jak na przykład szkoły językowe.
W związku z tym, że nie ma dla maluszków zajęć językowych, postanowiliśmy otworzyć szkołę z językami angielskim, niemieckim i włoskim od czwartego roku życia. W ofercie mamy również zajęcia dla młodzieży, dla dorosłych, kursy specjalistyczne. Cały rok czekamy na native speakerów, którzy nas odwiedzają. Są to różne osoby z różnych krajów. Dotychczas gościliśmy native speakera z Australii, ze Stanów Zjednoczonych. Czekamy jeszcze na kogoś z Wielkiej Brytanii. Przede wszystkim kładziemy nacisk na konwersację, na język mówiony. Chcemy, aby absolwenci szkoły językowej J D byli obywatelami świata.
Tych okazji do pokazania talentów i pasji szlifowanych przez siewierską młodzież w czasie wolnym jest jeszcze więcej, a najbardziej uzdolnieni mogą liczyć na specjalne wyróżnienia.
Można powiedzieć, że najlepsi z najlepszych są wyróżniani dyplomami, listami gratulacyjnymi, ale również kolejną formą wynagradzania są stypendia naukowe, przyznawane też dla tych najwybitniejszych, najzdolniejszych uczniów z terenu miasta i gminy Siewierz.
A ci uczniowie, którzy odnoszą sukcesy nie tylko na tej naukowej, w naukowej części edukacji, ale również w tej artystycznej i sportowej, również mogą liczyć na stypendia.
W Katowicach to jest całkiem inny świat. Każdy tam gdzieś za, za czymś goni, za sprawami życia codziennego, za pracą, za domem. Tutaj można przyjechać, jest to miejsce położone między lasami, łąkami. Można się tu uspokoić, wyciszyć. Organizujemy rajdy konne, szczególnie w sezonie, powiedzmy od wiosny do jesieni. Najczęściej kilkudniowe. Wyjeżdżamy wtedy na szlaki konne, na transjura-, transjurajski szlak konny, na międzygminny szlak konny.
Blisko, podmiotowo i z duchem czasu. Ta lokalna propozycja z pewnością pozwoli na to, by młody człowiek swój czas wolny spędzał aktywnie, bez ryzyka alienacji czy uzależnienia od internetu.